P R L. Podcastowe Radio Lokalne. Na Rami Sound Channel.
Witam wszystkich słuchaczy. Dzisiaj kolejna rozmowa w podcastowym Radiu Lokalnym. Tym razem temat, proszę Państwa, poezji i pasji do poezji. Moim i Państwa gościem jest Leszek Stefaniak. Ja nazywam się Radosław Michalski i zapraszam do wysłuchania kolejnego podcastu z cyklu Zwykli ludzie, wielkie pasje.
To jest podcast z cyklu Zwykli ludzie, wielkie pasje.
Witam Cię serdecznie, Leszku.
Witam, witam słuchaczy, witam Radku.
Cieszę się, że będziemy mogli porozmawiać dzisiaj o Twojej pasji. Nareszcie no, doszło do tego naszego spotkania, z czego się oczywiście bardzo, bardzo cieszę. Tak na co dzień zawodowo jesteś operatorem bloku energetycznego.
Zgadza się, tak. Jestem operatorem, że pochwalę się tak, dumnie nas dziesięć lat temu nazywano najnowocześniejszym blokiem energetycznym w naszej polskiej energetyce.
To w takim razie skąd poezja w Twoim życiu i ta pasja do poezji?
Ja poezję traktuję jako taką odskocznię, bo wbrew pozorom tego, co na co dzień się potencjalny odbiorca energii myśli, że prąd jest z gniazdka, natomiast cała produkcja jest to proces złożony i on od człowieka, który zajmuje się produkcją, wymaga dużego skupienia i niesie to za sobą duży stres. Natomiast żeby go odreagować, ja uderzyłem, znalazłem swoją odskocznię w poezji, a że jawi się coś tam w mojej głowie takiego, że bardziej pozwala mi te słowa sklejać w jakąś całość teksty, jak to kiedyś nazywałem tekstami, dzisiaj się odważnie mówię, że są to wiersze. Unikałem kiedyś tego słowa, że to są wiersze, natomiast dzisiaj mogę śmiało powiedzieć, że poezja jest dla mnie wielką odskocznią i dlatego tak sobie znalazłem swój świat.
Tworzysz tomiki poezji i takie też moje pytanie, czy są jakieś takie zasady, którymi się kierujesz pisząc wiersze, pisząc tomiki poezji? Czy są to zasady, czy po prostu jest to taki jakiś, nie wiem, przypływ chwili i chęć spisania swoich myśli? Jak to, jak to ty odczuwasz?
Tak, znaczy ja kieruję się tą zasadą później przy redagowaniu tomików, bo każdy z tomików jest tworzony tematycznie. Pisząc na co dzień, teksty są różne, o różnej zawartości tej treści, natomiast potem redagując tomik, składając, mając plan, powiedzmy, tytułu danego tomiku, Segreguję te teksty pod, pod dany tytuł i tematycznie je układam.
Mhm.
Natomiast inspiracją niekiedy jest rozmowa z, z drugim człowiekiem lub przejrzenie na przykład wiadomości lokalnych czy, czy krajowych i te tematy się same podsuwają. To są tematy z życia, temat miłości, temat wojny, przyjaźni z drugim człowiekiem, przyjaźni z przyrodą. To są tematy, które gdzieś tam same przychodzą i myśli, myśli przelewam później na papier i jak to było przy momencie debiutanckim pierwszego tomiku Słowa, myśli, pragnienia, słowa spisane na papier, myśli przelewane i też jakieś moje pragnienia. To już wtedy te teksty są bardziej gdzieś nietematyczne, tylko bardziej popuszczam nieraz wodze fantazji i wtedy pragnienia, powiedzmy, przelane też za pomocą, no może nie teraz pióra, bo zazwyczaj korzystam z komputera.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. A jakiś ulubiony tomik poezji właśnie twojej?
Tak, tych tomików w bardzo dosyć krótkim czasie jest już ich siedem.
Mhm.
Moim takim tomikiem, gdzie chyba najbardziej z nim się tak związałem, jest to tomik Przyjaźń Prawdziwa, gdyż tutaj on jest podzielony na dwie części. Ukazuje tą przyjaźń z drugim człowiekiem oraz moje więzi z przyrodą. Więc on jest mi chyba taki najbardziej bliższy, najbliższy tematycznie, że, że oddaje całego mojego ja, czyli ukazuje mój stosunek do człowieka i do świata.
Mhm. Chciałbym trochę wrócić do czasów lat dzieciństwa i lat młodzieńczych, tak żeby słuchacze mniej więcej troszkę cię poznali.
Urodziłem się w Turku. Do Zduńskiej Woli przyprowadziłem się wraz z rodzicami, gdy byłem w pierwszej klasie szkoły podstawowej. Mieszkałem tutaj no, do dwudziestego roku życia, kiedy się ożeniłem i za żoną wyjechałem do Bełchatowa.
Czyli rozumiem szkoła podstawowa tutaj w Zduńskiej Woli i szkoła średnia
I liceum zawodowe w elektroniku.
w Elektroniku. Czy w, już w tamtych czasach gdzieś tam w sercu powoli rodziła się ta pasja do poezji, czy, czy raczej nie?
Znaczy się wtedy jeszcze bym nie powiedział, że to była pasja, bo w ósmej klasie bodajże był taki temat z języka polskiego, była na temat rozprawki lub, lub wiersz o naszym mieście i ja pamiętam, że napisałem właśnie tekst, który był wierszem o Zduńskiej Woli.
Mhm.
To był mój pierwszy taki tekst, no bardzo, bardzo tam wymyślany i, i śrubowany, żeby coś jednak wtedy było, bardzo się zwracało uwagę na rym, rym, żeby to się rymowało, była jakaś składanka.
Mhm.
Natomiast później troszeczkę zacząłem pisać już będąc w wojsku i tutaj moje zdolności do pisania wykorzystywali koledzy, bo pomagali mi w pisaniu i redagowaniu części listów do ich dziewczyn, no niekiedy już też żon, kiedy tej odwagi, gdzie próbowano o uczuciach, nie mogli sobie przelać swoich uczuć na papier, więc wykorzystywano kolegę.
Mhm. Mhm.
W zamian otrzymywałem tam jakieś później, gdy wracali z przepustek, otrzymywałem słodkości i jakieś specjały i to była taka forma podziękowania.
Mhm. A osoby, które wpłynęły na twoją twórczość?
Był to taki moment, kiedy już wiesz, że dzieci praktycznie dorosły do pewnego etapu, kiedy nie musisz się już nimi zajmować ta, z taką wielką troską i możesz sobie troszeczkę czasu poświęcić dla siebie.
Mhm.
Więc gdy tego czasu miałem więcej, zacząłem troszeczkę pisać. Ja pisałem do przysłowiowej szuflady. Żona bardzo często mi zwracała uwagę, co ty tak piszesz, z kim ty tak piszesz, bo, bo nie dawała wiary też, bo ja się przed nią też ukrywałem z, te, z, z faktem, że piszę, bo troszeczkę jakby się bałem, bo swój debiut literacki mając czterdzieści osiem lat, czy tam czterdzieści siedem, to troszeczkę jest późno na debiut, więc już jako dorosły człowiek obawiałem się tego, jak to zostanie odebrane, czy nie pojawią się jakieś tam uśmieszki pod nosem, że no jakiś stary facet, a bierze się za, za pisanie i tworzenie. Więc były duże obawy, nawet tak jak wspomniałem, że przed własną żoną troszeczkę ukrywałem. Później swoje właśnie wiersze zredagowałem przy jednej z gwiazdek, oprawiłem to w twardą obwolutę i jako dodatek do prezentu gwiazdkowego jej to sprezentowałem i powiedziałem tak, kochanie, to są właśnie te efekty, o które się pisałeś, z kim piszę, to raczej są dla kogo piszę. I później szukałem jakby miejsca, gdzie można by, miejsca zaczepienia, z kimś porozmawiać, czy w ogóle to jest godne uwagi, czy to, co robię, może przyciągnąć potencjalnego czytelnika. I udałem się do naszej biblioteki w Bełchatowie i tam jakby z pomocą wyszła mi jedna z pań i mówi, wie pan co, mówi, no nie mamy jakiegoś kółka literackiego, natomiast będzie się odbywała Festiwal Sztuki Jabłka na jesieni, więc spróbujemy coś dla lokalnych twórców zrobić i otworzyć. No i też zorganizowano właśnie taki konkurs i zaproszenie do, do ludzi piszących do szuflady, żebyśmy się wyszli do, do czytelnika ze swoją twórczością. Natomiast taką osobą tutaj z Zduńskiej Woli była pani Ewa, Ewa Klimczak, która inspirowała mnie pod tym względem, że udostępniła nam, prowadziła wówczas strony internetowe na Facebooku Babskim Okiem i Zduńskowolski Senior.
Mhm.
Więc żeby troszeczkę właśnie wyjść do szerszego grona czytelników, zaproponowała mi funkcję redaktora na tych swoich stronach, gdzie zacząłem publikować teksty do, do szerszego grona.
Zapukałem do naszej biblioteki, mówię naszej, bo czuję się zduńskowolaninem, Miejskiej Biblioteki w Zduńskiej Woli.
Mhm.
I gdy zredagowałem pierwszy tomik, debiut literacki miałem właśnie w Zduńskiej Woli, w naszej bibliotece, za co dziękuję, że tak jak przystało na literata, debiut odbył się w bibliotece. Natomiast później przy kolejnych tomikach, natomiast żeby się zaprezentować tutaj w Zduńskiej Woli, bardzo dziękuję właścicielowi kawiarni Jurydyka, gdzie z sercem i gościnnością udostępniał mi swoje pomieszczenia w lokalu i pani Lidii z Galerii Prezentacja, gdzie, gdzie odbywają się moje spotkania z czytelnikiem.
Mhm. Czyli tam też y, możemy cię spotkać, tak? I ewentualnie jak są jakieś spotkania z tobą i z, y, z twoją poezją, to tam, to tam.
To tam. To tam, bo to są naprawdę dwie osoby,
Mhm.
które są otwarte na, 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 na człowieka i na to, co się robi, więc są otwarte na propozycje artystyczne i są tam ku temu dobre klimaty, że tak powiem.
Mhm.
Jest atmosfera, miejsce fajne spotkań i tak jak w kawiarni Jurydyce, kiedy mieliśmy okres pandemii, ja miałem debiut z kolejnym, ukazał się kolejny tomik, mogłem skorzystać z ogrodu piwnego, gdzie spotkaliśmy się na zewnątrz budynku i potencjalni czytelnicy mogli czuć się swobodnie i spotkanie mogło się odbyć.
A y, wracając tak do, do, do poezji, to czyją poezję lubisz czytać w wolnych chwilach?
Gałczyńskiego.
Gałczyńskiego.
Gałczyńskiego, słynna rozmowa liryczna, bo ja również piszę dużo tekstów bazujących na uczuciu miłości, o miłości, o kobiecie, dla kobiety, więc u Konstantego Gałczyńskiego jest to wszystko.
Mhm.
Natomiast powiem prywatnie, że jest to też mój wuja.
Podcastowe Radio Lokalne ma też dużo słuchaczy, można powiedzieć młodszych, no gdzieś tam w wieku no, licealnym. I ludzie młodzi często gdzieś odkładają to na później, tak, realizację tej swojej pasji. I co byś takim ludziom mógł powiedzieć, czy, czy iść typowo w takim e, kierunku zawodowym, czy raczej pójść w tą pasję i tą pasję później przekuć w zawód? Jak myślisz?
Znaczy się, ja wiem, że warto zawsze próbować i tutaj młodym ludziom wiem, że im nie brakuje odwagi, bo to bardziej ostrożni stajemy się z wiekiem, tak?
Mhm.
Kiedy boimy się właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, że, że może coś tam nie wypalić, że ktoś się uśmiechnie pod nosem. Młodym ludziom to nie przeszkadza. I ja ich zachęcam, że jeżeli tylko czują pragnienie, że chcą wyjść czymś do ludzi, niech wychodzą, niech się pokazują. Ja chętnie też tym młodym ludziom pomagam i wiem, że mam też czytelników, tak jak wspomniałeś, są grupy wiekowe. Wiem, że młodzi mnie też czytają. To są ludzie Młodzi ludzie pokroju mojego, mojego syna dwudziestojednoletniego, więc wiem, że ta grupa też mnie czyta. Zostałem przez nich kilkukrotnie za, zapraszany na ich spotkanie, które tam w Bełchatowie organizują. Brałem udział w slamie poetyckim i zostałem również ciepło przyjęty. Do udziału zaprosiłem też ludzi w moim wieku i ci młodzi ludzie rzeczywiście z nami chętnie rozmawiali, chętnie dopytywali o, o to, jak tworzyć, jak, gdzie im wskazać błędy lub poprawić coś, co tam przychodzili z własnymi tekstami, niech pan spojrzy, niech pan spojrzy, niech pan przeczyta, co tu jest dobrze. Każda sztuka, którą młodzi tworzą, ona jest piękna. W tej chwili też będę jakby nadzorował i wspomagał, wspomagał młodych w Bełchatowie.
Wspomagał. Mhm.
Festiwal Młodzi dla Sztuki organizują fajny festiwal, więc no niech się młodzi rozwijają.
Mhm. A jeżeli chodzi o przyszłość, jakieś takie plany na przyszłość związane no, z tą pasją, czy, czy raczej, raczej
Nie no, przyszłość, tak jak żeśmy tutaj wcześniej rozmawiali w studio, że dzisiaj przyszłość trudno jest zaplanować w każdej dziedzinie.
tak? Tak jest. Mhm.
Natomiast co do tej takiej jakby artystycznej przyszłości, wiem, że rodzą się plany w Bełchatowie, gdzie właśnie Młodzi dla Sztuki założyli takie swoje stowarzyszenie. Rusza kawiarnia, coś podobne na wzór literackiej zduńskowolskiej, ze sceną artystyczną, gdzie podobno mam mieć swoje też miejsce i prowadzić cykliczne spotkania literackie i, i rozwijać tą pasję wśród ludzi lokalnych.
Mhm.
Natomiast co do pisania, zredagowany już jest kolejny tomik. On czeka w tej chwili na wydanie, czeka też na okazję, bardziej chyba już bliżej kolejnych walentynek, bo on nosił będzie taką raczej, już pozostanie tytuł Ogród Zmysłów, także troszeczkę zmysłowo, erotycznie, tylko nie wulgarnie, natomiast troszeczkę kolorowo i romantycznie.
Mhm. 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 Super. A mam do ciebie taką prośbę, czy jakiś wiersz moglibyśmy usłyszeć, taki, który gdzieś tam dla ciebie jest wierszem ważnym w twojej twórczości?
Znaczy się, ważnych to jest, jest kilka takich tekstów, bo to są zazwyczaj teksty oparte o życie i to, co w życiu jest.
Mhm.
Natomiast one są bardziej z tych wierszy troszeczkę smutniejszych i na zadumanie.
Mhm.
Natomiast ja bym przeczytał może tekst z ostatniego tomiku Kolory Życia.
Dobrze. Mhm.
Przeczytam może nie cały, jedną zwrotkę wiersza Chwalę Cię życie z ostatniego tomiku Kolory Życia.
Chwalę cię życie prostymi słowami, które od serca płyną. Wbrew pozorom nie jest to łatwe. Emocje dawkujesz. Robisz to z umiarem. Rozgrywasz mnie jak gracz przy stole. Czasem trudno przełknąć goryczy porażki, serce boli. Pozwalasz, by umarły uśmiech urodził się na twarzy na nowo. Innym razem ze szczęścia łzy kropla za kroplą spadają. Chusteczka łzy ociera, mokra od pięknych wzruszeń się staje. Chwalę cię życie za to, że promieniami słońca mnie budzisz. Codziennie odkrywam cię na nowo, gdy wychodzę na spacer o świcie. Dostrzegam urodę, gdy słyszę śpiew ptaków i widzę drzewa w rozkwicie. Doceniam uroki tego świata. Piękne zostawiasz wspomnienia z podróży. Kocham cię, pomimo że czas bezpowrotnie ucieka, a zegar wciąż tyka. Wiem, że nie odzyskam straconych szans. Przeszłości zmienić nie mogę. Jestem tu i teraz, z uśmiechem, prostymi słowami chwalę cię życie.
Dziękujemy serdecznie za, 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 za przeczytanie tego e, wiersza. E, a powiedz mi, czy gdzie w ogóle możemy no, nabyć ewentualnie twoje tomiki poezji?
Yy, mam taką jakby, nie uczestniczę w sieci dystrybucji, bo moja działalność nie jest stricte komercyjna, bo sprzedaż zazwyczaj odbywa się na spotkaniach autorskich, tak.
Mhm. Mhm. Na spotkaniach, tak, tak, tak.
Natomiast jeżeli ktoś pragnie zakupić mój tomik, ja to chętnie wysyłam pocztą. Można odwiedzać mój profil Leszek Stefaniak lub Wiersze z Kuferka. To są moje dwa profile, strona typowa. One niby się powielają, natomiast tam można przeczytać na bieżąco, co redaguję. Wiersze z Kuferka chyba zawierają wszystkie teksty, natomiast na moim profilu one są co jakiś czas tam znikają, pojawiają się nowe, jest wyczyszczone, natomiast tam je można poczytać, a zakupić, jeżeli ktoś ma. Są dane adresowe na moim, na moim profilu, jeżeli ktoś taki ma życzenie, zawsze wyślę pocztą. Mhm. Oczywiście w gratisie, przesyłka zawsze po mojej stronie, żeby też coś było, że nie, że zachętą dla, dla, dla czytelnika.
Aha. Tak, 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 tak. Dla czytelnika, tak, tak.
P R L. Podcastowe Radio Lokalne.
No jeżeli chodzi o mm, nazwy tomików, to skąd czerpiesz inspirację do nazwania ich, tak? W taki sposób, a nie inny?
No to tak jak wcześniej wspominałem, że te tomiki układam tematycznie. I, i tak jak ostatni Kolory życia, on miał nosić pierwotnie tytuł Kocham cię życie, bo to było wszelkie wychwalanie mojego życia, mojego życia i tego, co mnie w życiu spotkało.
Mhm.
Natomiast yy, tytuł uległ korekcie na Kolory życia z tego względu, że w okresie przedświątecznym, kiedy już tomik był praktycznie zredagowany, powstały z obserwacji życia i, i ludzi, których spotkałem na swojej drodze, powstały teksty ukazujące ich. Na przykład jest Biedny Złomiarz, czy Płakałem skrycie, czy o wydarzeniach z grudnia. Więc wrzuciłem te teksty do tego tomiku i no, one już nie były tym typowym wysławianiem życia, więc ukazały dodatkowe kolory życia, więc tu powstało hmm. Kolory życia, bo są teksty o tym, że chwalę to życie i dziękuję za to, że ono jest jakie jest, natomiast pojawiły się też o problemach społecznych, więc to są te kolory.
Tak, tak.
One nie zawsze są różowe i, i piękne, więc są ukazane przeze mnie też kolory te szare życia, co osobiście mnie gdzieś poruszają i one właśnie w tym okresie bożonarodzeniowym, kiedy je wrzuciłem do tego tomiku, starałem się jakby ludzi uczulić na, na, na te też szare kolory życia, bo my wtedy w tym okresie przedświątecznym wszyscy widzimy, że to jest wszystko piękne, ładnie i zapominamy o tych właśnie szarych, bo wszystko widzimy wtedy w pięknych barwach, natomiast te szare gdzieś sobie odpuszczamy.
Zgadza się, tak.
Kolejnym, no, Przyjaźń prawdziwa, który był, no to to jest tomik dwu, jakby dwuczęściowy. Jest o przyjaźni moim z drugim człowiekiem i nie tylko moim, ale w ogóle o przyjaźni międzyludzkiej i o przyjaźni z przyrodą, gdzie, gdzie ten kontakt z przyrodą mam bardzo częsty, bo tomik Zakątek Opoczyńskiej Ziemi to jest moje kolejne miejsce, gdzie chętnie przebywam i chętnie jeżdżę. To są okolice Lasów Spalskich i, i mój dom położony nad, nad rzeką Pilicą i tamtych walorów artystycznych, przyrodniczych jest bardzo dużo. Tomik Strzałą Amora trafiony. No, tutaj dużo o miłości i jakby ktoś, kto przeczyta ten tomik, znajdzie to, że jest też o tej miłości spełnionej, ale również o miłości troszeczkę o barwach tych takich smutnej miłości, czyli gdzieś ranionej, czyli Amor trafiał trafnie, ale Amor też są momenty, gdzie, gdzie tą strzałą chybił i, i jest ta miłość piękna, ale też ta miłość, która wyzwoliła płacz i smutek. To jest tomik, natomiast pierwszy tomik debiutancki Słowa myśli pragnienia to jest wówczas, tak jak wspominałem na początku naszej rozmowy, słowa przelane na papier i, i pragnienia oddane Troszeczkę obnażone pragnienia, oddane pod ocenę ludzi. I jaki jeszcze mamy tomik? A, Smutne ulice. To jest Smutne ulice, to są moje przemyślenia i rozmowy z ludźmi spotkanymi, nasze refleksje, kiedy zawitał do nas COVID i siał spustoszenie, więc powstały Smutne ulice. Więc no to tak te tytuły chyba z życia.
Mhm. Zbliżając się tak do, do końca tego naszego spotkania, naszego podcastu, chciałbym bardzo, bardzo podziękować za to, że przyjechałeś do podcastowego Radia Lokalnego, bo wiemy, że przybyłeś do nas z Bełchatowa. Chciałbym życzyć Ci wszystkiego, co najlepsze i w życiu osobistym, i w życiu zawodowym, i w tym życiu twórczym. I żeby ta Twoja pasja cały czas się rozwijała.
Dziękuję. Jest mi bardzo miło, że zostałem zaproszony do P R L-u. Ja bardzo chętnie przyjeżdżam do Zduńskiej Woli i mam nadzieję, że może jesienią uda się ponownie, bo jeżdżę z takim cyklicznym spotkaniem w tej chwili zaduszkowym cyklem spotkań na jesieni, więc może uda się zorganizować kolejne spotkanie, chociaż już dwa razy byłem w Zduńskiej Woli z tym tematem, ale co roku powstają nowe teksty i poświęcone osobom, które już odeszły, więc różnią się te spotkania, jest inna oprawa muzyczna, bo, bo każde moje spotkania, ja nie staram się, żeby tylko był suchy tekst, ale one wszystkie spotkania są ubarwione muzyką, więc być może wieczór zaduszkowy już na jesieni tego roku w Zduńskiej Woli zawitam, a jeżeli nie jesienią, to na pewno zawitam w lutym.
Mhm.
Miejsce zobaczymy, które to będzie. No te dwa miejsca, które wymieniałem, kawiarnia Jurydyka i galeria Prezentacja, one są zawsze na pierwszym miejscu, zawsze brane pod uwagę w pierwszej kolejności, bo mhm. będzie nowy tomik, będzie na pewno. Ja zrobię wszystko, żeby był. On jest zredagowany, musimy tylko, muszę oprawę graficzną i wydać do druku, ale go planuję właśnie na walentynki. Ogród zmysłów, więc będzie zmysłowo. Także jeżeli nie jesienią, to początek przyszłego roku.
Przypomnę Państwu, moim gościem i Państwa gościem był Leszek Stefaniak, z zamiłowania poeta, pasjonat poezji, pisania wierszy. Audycję przygotował i realizował Radosław Michalski. Dziękuję serdecznie, do widzenia i do usłyszenia.
To był podcast z cyklu Zwykli ludzie, wielkie pasje. P R L. Podcastowe Radio Lokalne. Na Rami Sound Channel.